Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Radomiu u naszego klienta, pana Sylwestra, u którego w dwa tysiące trzynastym roku montowaliśmy panele grzewcze Eco Partner. Na początek kilka informacji o tym budynku. Jest to dom o powierzchni stu metrów kwadratowych ocieplony stropianem. Jak widzimy, na dachu są zamontowane panele fotowoltaiczne o mocy siedmiu kilowatów. Zobaczmy, jak tutaj sprawdza się ogrzewanie Eco Partner i jakie są koszty eksploatacji. Zapraszam. Dzień dobry, panie Sylwestrze.
Dzień dobry.
Bardzo nam miło, że będziemy mogli chwilkę teraz porozmawiać o naszym ogrzewaniu. Na początku może pomówmy o tym, co nas najbardziej interesuje, czyli o kosztach eksploatacji. Proszę powiedzieć, jakie ma Pan tutaj roczne zużycie energii elektrycznej?
Przygotowałem się do naszej rozmowy, mam przed sobą rachunek i roczne zużycie prądu jest siedem tysięcy pięćset czternaście kilowatogodzin za ogrzewanie, za podgrzanie wody, telewizory, pralki, lodówki, całe ogrzewanie za cały rok.
Mhm. Wszystkie sprzęty.
Wszystkie sprzęty.
Okej. To teraz może cofnijmy się kilka lat do tyłu, do momentu, kiedy Pan przymierza się do budowy domu, więc musi Pan również wybrać formę ogrzewania. Modne są pompy ciepła, modne są maty grzewcze, folie grzewcze. W Polsce cały czas jest popularne ogrzewanie gazowe, ale wybiera Pan panele grzewcze na podczerwień. Dlaczego taki wybór?
Wybieram panele na podczerwień, bo posiadam mieszkanie w bloku, które jest całkowicie elektryczne i z tym tylko i wyłącznie tematem brałem pod uwagę, że tylko na prądzie.
Mhm.
Więc szukałem najpierw pompy ciepła, ale pompy ciepła były bardzo drogie, są bardzo drogie do tej pory, więc odstawione zostały na boczny tor. Myślałem o matach grzewczych, które można zatopić pod podłogą czy w ścianie, ale urządzenie jest urządzeniem, może się zepsuć, więc yy, jeśli się takie urządzenie zepsuje pod podłogą, to trzeba robić generalny remont, pruć podłogę, pruć ścianę, yy, więc to też od-, odstawiłem na boczny tor.
Mhm.
Znalazłem waszą firmę Eco Partner, no i podjąłem decyzję, że to ogrzewanie będzie panelami na podczerwień waszej firmy.
Zadowolony jest Pan? Cieszy Pan się z tej decyzji?
Proszę pana, jestem bardzo zadowolony i poleciłbym każdemu jednemu, który myśli o ogrzewaniu elektrycznym panelami na podczerwień. Ja sam osobiście w tej chwili robię remont w tym mieszkaniu dla córki i też jej założyłem panele na podczerwień.
Super, bardzo się cieszę.
Po tych latach użytkowania może zwrócił Pan szczególnie na jakąś korzyść wynikającą z korzystania z tego ogrzewania?
Tak, zwróciłem uwagę, bo nie muszę nosić węgla, nie muszę myśleć o gazie, o butlach gazowych na, na działce. Mam porównanie z domem brata, który jest identyczny jak mój, stoi dwadzieścia metrów ode mnie, e, więc on musi nosić ekogroszek, palić w piecu, myśleć o podajniku. Ja w tym momencie nic nie muszę robić, cieszę się tylko komfortem waszego ogrzewania panelami na podczerwień.
Bardzo się cieszę, że jest to takie komfortowe rozwiązanie również dla Pana. Dziękuję za tę chwilę rozmowy.
Dziękuję.
Jeżeli chcecie Państwo poznać koszt inwestycji, dokonamy bezpłatnej wyceny. Więcej szczegółów i aktualne promocje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej najtańsze ogrzewanie kropka p l lub pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden sześćset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt osiem.